Cześć, witajcie, jestem Przemyt Games. Witam was w kolejnym odcinku z gry My Summer Car. Jak widać, jesteśmy po update'cie, między innymi po tym, że doszły gaśnice. Doszło wiele innych rzeczy, ale takie mało istotne są praktycznie, bo z tego co wiem, to może zapalić nam ym, ten motorower. I teraz jesteśmy na takich większych zakupach, więc robimy. Oczywiście teraz, żeby wystartować w wyścigu, to trzeba mieć tą gaśnicę. Tutaj zrobimy sobie takie troszeczkę większe zakupy. Oho. I tutaj hmm. Ile nam wyszło? trzy tysiące. Dobrze, tutaj troszeczkę chipsów, pizzę, dwa coś. Mhm. Chyba nie zrobiłem takich zakupów, jakie chcę zrobić, ale ile no. To tutaj się zaraz pokażę. No. O, i tutaj jest właśnie uchwyt do gaśnicy. Więc tutaj shopping bag idzie. O, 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 o. Troszeczkę. Będę chciał kupić jak najwięcej tych skrzynek piwa. A przynajmniej tak z dziesięć minimum. Bo to żeby już na dłuższy czas nie być w sklepie. Jak widać, jak słychać przynajmniej, Sebiksa w oddali, to on się odradza. Tak, ale dodano też możliwość jego holu. O. Tu się pan biedny Sebik zaczepił.
Hyi jumalauta oikeesti.
O.
Eihän nyt vittu tota saatana paska jo kukaan.
No, co mi zrobi?
Toi on ihan pelkkää paskaa. Heitä nyt vittuun jo tommoset kaljat.
Dobra, idziemy. Nie ma co się nim przejmować. I teraz trzeba będzie to wszystko przerzucić. I z takich większych rzeczy to jeszcze nam te skrzynki piwa pozostają. Później do kupna. No właśnie, jestem jednej rzeczy ciekawy. Nie, to nam... No złodzieje, no panie. Tutaj są złodzieje, złodzieje, złodzieje są.
Ym, no, ukradli tą małą banieczkę, co była. No, ta pięciolitrowa, tego, o, takie jedno nam ukradli. Trudno. Przynajmniej wtedy zatankowaliśmy. Tutaj zaraz. Mm, teraz takie małe wyjaśnienie, dlaczego nie było filmów. To były między innymi przez live'y, ale też no takie ogólnie. Mm, chciałem parę rzeczy poprzygotować. Mm, to mam nadzieję, że będę chciał wrócić do częstotliwości tych filmów. Chociaż nie wiem, jak to wyjdzie. Więc zobaczymy. Nic nie obiecuję, ale będę chciał się postarać. Będę chciał z polskiego P G R-u zrobić oraz z tego. Polskie klimaty to no mam nadzieję, że niedługo się pojawi z klimatów oraz y, z nowej gry G T A pięć online. Już mam taki w miarę apartament, udało mi się szybko zdobyć. No nie szybko praktycznie, tylko musiałem troszeczkę posiedzieć. Taki za prawie milion. Milion z hakiem na G T A Online i jakiś tam samochód. Samochód jeden jakiś tani kupiłem tam. Tam kolejny ukradłem, ale tutaj też można, zauważyłem jedną ciekawą rzecz, którą będę chciał wytestować. Ale to może kiedy indziej o tym powiem. A czy ja kupiłem? Tak, to kupiłem. A tutaj tych mosquito spraya nie kupiłem. Tutaj mam jeszcze trzy tysiące, pozostało prawie trzy tysiące. Więc no... Tutaj mam nadzieję, że starczy nam na jakieś zakupy. No teraz są już jakieś takie porządne zakupy, ale na jeszcze bardziej porządne, takie, żeby przez bardzo długi okres czasu nie być w tym sklepie. Tutaj ym, ten głód jest duży. A i pewnie będzie noc. No to przy okazji pokażę bar. O, tutaj do menu i po prostu takie wchodzenie. Mhm, dobrze. Wszystko jest dobrze, więc nie powinno być żadnych problemów. Dobrze, szybko biegniemy. I też mówiłem, że będzie z... I boję się, czyżby to już było tutaj brudne coś? Albo nie. A, tak, wiedziałem. Wiedziałem, że to się rozpakowuje, nie poprawili tego.
Kahno ehtoon möllykkätä sinullekin.
Tu była paska kliniowa. A, kupię jeszcze jeden, na wszelki wypadek. A, tego zapomniałem wcześniej. Stąd już nie będę nic brał. Tutaj to wezmę. O, oczywiście to.
O.
Minun pitäisi tuo pubi aukaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa.
Aha, poś-, o nie, tego zapomniałem wtedy. I tutaj jedzenie wszystkie wykupimy. O, olej nam się zbagował. Co? Tysiąc... Aha, wtedy nam się nawet ten koncentrat zbagował też. Powiedział, że on zamyka zaraz.
No, no niin, tattista tämänkertaisesta.
Dobra. Więc trzeba się szybko pośpieszyć. dziesięć skrzynek piwa powinno wystarczyć. Więc no tutaj po prostu będzie można teraz, no przez taki dłuższy okres, to tam cukier jest, tych soków, to zapomniałem wcześniej kupić ich. To trochę, no nie ukrywam, to było niezbyt mądre. No ale po prostu zapomniałem. To i tak mamy tysiąc, więc za każdym razem trzeba będzie robić jak największe zakupy. Jak się będzie w mieście, a pewnie ja będę następnym razem w mieście szambiarką. A tam do szambiarki, no jakieś dziesięć takich wejdzie. Tam dwie torby takie większe. No może wejść. Tam do szambiarki. A czy ja wziąłem torbę? Hmm. Czy ja wziąłem? A jest. O. O się wygięło. No dobra. O, to takie moje zakupy. I teraz wrócimy do domu. I, z-, i ja patrzyłem, to na razie się jedno co zmieniło. To rozgrzejemy silnik. O. E, to doszła jedynie maska w tym nowym update'cie, ale też ona jest ciekawa. A jeszcze raz się napijemy. No, już. Mogę zapalić.
No, tutaj nie będziemy tankować, bo na razie nam jeszcze paliwa wystarczy. Dobra. Więc jedziemy do domu. I tam zaparkujemy, to będzie taki króciutki odcinek, bo zakupy takie. Oho. Dobra, zamknąłem. Ale po prostu jeszcze podskoczymy na złomowisko. Po tą kanapę, o której mówiłem w ostatnim odcinku. Tak, podskoczymy na złomowisko i tam raczej zakończymy. Taki bardzo króciutki odcinek będzie, ale mam nadzieję, że będzie interesujący. Też dodali belki, które będę starał się teraz pokazać, albo jak będą gdzieś. Nie ma, dobrze. No to jedziemy dalej. To chyba są dalej te belki. O. Wypiję sobie. I teraz jedziemy. Ile fabryka mocy dała. Też mm, mam nadzieję, że się pojawią jakieś gameplaye z Euro Truck Simulator dwa. Mm, ale to nie, to prawdopodobnie będzie na live'ach. Ostatnio był live z G T A. E, pierwszy taki live z G T A ogólnie. dwa. E, tutaj będę miał zaraz ogłoszenie kolejne, więc będę musiał się streszczać. Był pierwszy live z G T A, ale za mocno lagowało i dlatego odeszłem od tego pomysłu i G T A raczej na live'ach nie będzie. Teraz drugie takie to jest to, że ogłaszam nabór do ekipy G T A. Jeżeli ktoś, któryś z widzów ma G T A pięć i no, mm, chce należeć do ekipy fajnej, na razie jest w trakcie e, no, tworzenia, mm, może ta osoba w ogóle zaczynać od zera. No to napiszę po prostu w komentarzach, ja się będę starał jakoś odezwać do was i po prostu mm, będzie obgadanie. I jedyne wymagania, mieć G T A pięć online. No i to na razie tylko tyle. Są też wymagania banalnie proste, więc czemu by nie spróbować? To już od was zależy. Czy będziecie chcieli, czy też nie. A tutaj dobra, a tutaj jest. Dobra. Też z tego co wiem, to wydłużono mm, czas oczekiwania na zamówienia. Więc z tego co tak czytałem, to wydłużono czas oczekiwania na zamówienia, więc no to też jest takie... O Jezu, ile tego jest.
Aha, można nawet na tym się przespać. No. O. Pięknie weszło. No. Więc no, taki króciutki bardzo odcinek będzie. Ja się praktycznie będę z wami żegnał już w tej chwili. Zapraszam do zostawienia łapeczek w górę, subskrypcji oraz postawienia tego filmu w, e, znajomym. Oraz napiszcie, jeżeli chcecie należeć do ekipy w G T A pięć. Więc trzymajcie się i cześć.